Akcja. Przywitać Pana. Brawo! Przybiegł.
Pastuszku, jak pięknie grasz!
A kim ty jesteś? Skąd przybywasz?
Jestem aniołem, zwiastunem radości, że Bóg na ziemi dziś gości.
Aniele Boży, chcę pójść do Niego i dać Mu wszystko, co jest mojego.
A zatem śmiało, szykuj się w drogę. Nie bój się, dziecko, ja ci pomogę.
Wybierał się pastuszek od samego rana. Wziął ciepłą kołderkę dla Jezusa Pana, wziął też dzbanek mleka, by go uradować, i kanapkę z szynką do plecaka schował. Szedł mężnie i z radością, w serduszku szczęście rosło, aż tu nagle jakiś hałas. Obejrzał się i rzekł.
E, to tylko telefon. E, to szumi las.
Tymczasem szedł rozbójnik za nim, chciał mu zabrać wszystkie dary. Na widok kanapki głaskał się po brzuchu. O mleczku i kołderce marzył. Aż tu nagle spojrzał i stanął w bezruchu.
A co tobie jest, staruszko?
Zimno mi spać w moim łóżku.
Weź kołderkę, bardzo proszę, choć ją dla Jezusa niosę.
Dziękuję ci, moje złotko. Pozdrów ode mnie, Boże Dzieciątko.
A, co ja widzę? On wszystko rozdaje. Ja jednak nie dam mu za wygraną.
Dlaczego płaczesz, mała dziewczynko? Jak tobie pomóc, moja kruszynko?
Wracam do domu, droga daleka, a tak bym chciała napić się mleka.
Mam tu w plecaku. Weź, bardzo proszę. Chociaż dla Jezusa to niosę, no trudno, no.
Dziękuję bardzo, dobry pastuszku. Wielka jest miłość w twoim serduszku.
A to ci, Feller. Złość rośnie moja. Ale kanapka i tak będzie moja.
Wyskoczył rozbójnik zza zakrętu drogi, przestraszył pastuszka, lecz nie zatrwożył.
A ty skąd się tu wziąłeś? Co tutaj robisz? W brzuchu ci burczy, pewnie jesteś głodny. Weź tę kanapkę, posil się trochę, to nic, że Bogu nic nie zaniosę.
Chwycił kanapkę łapczywą ręką, lecz niespokojnie na pastuszka spojrzał i myśli sobie:
Co za zaklęcie, co miałem ukraść, dostałem w prezencie. Widzę, że żyjesz wielką miłością. Dokąd tak zmierzasz z wielką radością?
Ja do Betlejem spieszę co sił, bo tam narodził się Boży Syn. Chodź ze mną, jeśli chcesz, tam dla wszystkich miejsce jest.
Przybieżeli do
Betlejem pasterze,
O Jezu. Aniołek, fiołek, róża bez. Ledwie zasnęli, aniołek, aniołek jest. Zbudzić ich?
Nie budź, jeszcze nie trzeba, jeszcze nie dali nam z znaku z nieba.
Zobacz, palili ogień na łące. Jabłuszka piekli, jeszcze gorące.
Nie rusz, o rety, to ty masz talent. Musiałaś sobie usmolić palec, wytrzyj to teraz. Tylko nie w skrzydła.
A co tu robić, jak nie ma mydła?
No dobrze, masz chusteczkę.
Zbudzić ich?
Czekaj jeszcze chwileczkę, jeszcze nam z nieba znaku nie dali, jeszcze się wielk, wielka światłość nie pali. Czekaj na gwiazdę i patrz się w górę. I nie podskakuj, nie podskubuj niebieskich piórek, tylko ci w głowie figle i psoty, anioł, a ciągle z tobą kłopoty.
Pali się, pali! Światło z obłoków! O jaka łuna! O jaka zorza!
Pali się, wstawaj, o rety, pożar, trwoga na Boga, chłopaki, w nogi, niebo goreje, yy, palą się stogi.
Pastuszkowie mili, nie bójcie się, proszę, radosną wam z nieba nowinę przynoszę. Tam w stajence za Betlejem, na sianku w żłóbeczku, leży nowonarodzone Boże Dzieciąteczko. Biegnijcie czym prędzej, pokłońcie się szczerze, oddajcie mu cześć należną i serca w ofierze.
Boże łaskawy, Boże jedyny, pójdźmy, a pójdźmy do Bożej dzieciny. Czym sobie żeśmy na to zasłużyli, byśmy cię na własne oczy zobaczyli.
Chodźcie, pasterze, droga niedaleka, a tam dziecina Boża na nas czeka. Pasterz zatrzymał. Pasterz zatrzymał.
Zaczekajcie! A, jakże to z rękami pustymi pójdziemy? Małemu dzieciąteczku nic nie zabierzemy? Weźmy kto co może. Yy, a serca nie żałować. Yy, największą rodzinę trzeba poratować.
Tak. Ja wezmę barani kożuszek, bo tam z zimna i chłodu drży mały Jezusek.
A ja wezmę świeżutką bułeczkę oraz masła osełeczkę. No to chyża do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Anioł.
Nie, pasterz Bartosz.
Błędnym wzrokiem wokół wozi.
I teraz mówi: Panienko Święta, Józefie, przyjmijcie nasze dary. My niebogaci, bo pasterze, więc skromne to ofiary. Ale co mamy, to dajemy. Przyjmijcie to. Przyjmijcie. To prosimy.
Przyjmij oto bochen chleba, co jest darem dla nas z nieba. Zawsze jemy go ze smakiem, niech i tobie go nie braknie.
Ja ci przyniosłam, przyniosłem świeżutkie mleko, jeszcze ciepłe, choć z daleka.
Będę działa.
Ja baranka i owieczkę i masełka osełeczkę.
Wy ludzie prości, niebogaci, o Bóg wam za wszelkie serca zapłaci, że was ostatni kęsek chleba dzielicie z Panem, Stwórcą nieba.
Zostańcie jeszcze, pastuszkowie. Dzieciątko z wami chce się bawić. Wyciąga do was malutkie rączki, jakby chciało wam pobłogosławić.
No to zaśpiewajmy jeszcze coś wesoło, uradujmy dzieciąteczko, zróbmy ładne koło.
Się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień
Zobacz, kto do nas przyszedł, syneczku mój, ten dobry pastuszek, co mleczko w kubeczku niósł. I kołderkę ciepłą dla ciebie miał, i kanapkę z szynką, ale wszystko w drodze rozdał. Pan Jezus widział twoje dobre czyny, najwięcej Bogu dajesz, dzieląc się z innymi. Ciebie też Dzieciątko Boże bardzo kocha, ale kiedy zło czynisz, smutny jest i szlocha. Dołącz do pastuszka już na życie całe, bądź dla niego pomocą i nieś Bogu chwałę.
Nie wiem, jak dzisiaj dziękować mam, że Bóg człowiekiem dla mnie się stał, że wszystkie grzechy darował mi i dał nadzieję na lepsze dni. Dzisiaj zaczynam życie od początku, od początku i będę służył dzieciu, Bogu Dzieciątku.
Aniołku kochany, powiedz nam szczerze, kto jeszcze z daleka do stajenki bierze? Jakieś wielblądy, jakieś karawany, czy to są kupcy? Może wielkie pany?
To trzej królowie jadą od wschodu, niosą dary Jezusowi Bogu. Niosą mirrę, kadzidło i złoto. Spójrzcie, czynią to z wielką ochotą.
Bardzo prosimy, wejdźcie w nasze progi, choć jak widać, dom nasz jest ubogi.
Bądź mi Panem, Boże Dziecię i memu ludowi, ja Ci złoto ofiaruję jako królowi. Niech Twa chwała brzmi na wieki w Judei i w Rzymie, niech tym złotem wypisują Twoje święte imię.
Hołd ci składam, Boże Dziecię, e, jako przed mym Panem, i kadzidło daję wonne, gdyż będziesz kapłanem, i za ciężar ludzkich grzechów zapisanych w niebie, jako kapłan ofiarujesz siebie.
Cześć oddaję memu Panu i stopy całuję, a w podarku mirę gorzką Jemu ofiaruję. Bo choć królem jest, największym i światu panuje, to gorycze jako człowiek w sercu zakosztuje.
Patrzcie, Melchiorze, patrzcie, Melchiorze Baltazarze, głoście wszędzie, coście zobaczyli, niech cieszy się lud strapiony, że Jezus zbawienia wszystkim dokona.
Co za dziwy, co się dzieje? Czy to jawa jest, czy sen?
To naprawdę Pan Bóg przyszedł. On naprawdę leży w żłobie. Chodź, powiemy wszystkim innym na całym świecie. Niech się cały świat dowie, że narodził się Bóg, człowiek.
Niech nam dziecię błogosławi, aby każdy, każdy znał, żał, fu, żył z nas pięknie, aby, aby każdy z nas się zbawił. Zaśpiewajmy wszyscy wraz. Na kolędę przyszedł czas.
Gdy w Wigilię na niebie zabłyśnie pierwsza gwiazdka, zasiadamy do uroczystej kolacji. Zapomnijmy o wszystkich troskach i żalach. Dzielmy się opłatkiem, symbolem pojednania. Życzmy sobie wszystkiego, co najlepsze. Cieszmy się tą chwilą, bądźmy sobie bliscy i drodzy, jak w żadne inne zwykłe dni.
Jak obyczaj stary każe, według ojców naszej wiary, dziś składamy wam życzenia w dzień Bożego Narodzenia.
Wielka Gwiazda Betlejemska, która świeci wam o zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna.
Betlejem.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.